Bankowości. Czy wprowadzenie tych organów nadzoru i powiększenie ich kompetencji wpłynie pozytywnie na Europę i między innymi na polski sektor i nadzór, który jest jednym z najlepszych na świecie, czy wręcz przeciwnie, jakby to ta zacieśnienie regulacji wpłynie negatywnie na sektor i europejski, i polski bankowy? Dziękuję.
To ja w takim razie powtórzę, ale troszkę zmienię to pytanie. Pytanie jest dosyć, <laughs> ale nie do końca. Pytanie jest do, bardzo precyzyjne. Nowe regulacje nadzoru europejskiego, jakie będą skutki? E, ja bym chciał tylko dołączyć do tego dwa zagadnienia, które się częściowo pojawiały tutaj, a które są takim fundamentem, czy, czy powiedzmy takimi głównymi rysami dotyczącymi w ogóle reformy całego systemu finansowego. To znaczy jest pytanie o nadzór, jak, jaki będzie, jaka będzie sytuacja banków europejskich w nowych regulacjach nadzoru, ale jest też pytanie o to, co zrobić z bankami, które są za wielkie i czy jesteśmy, czy Europa, świat dojdzie do wniosku, że jednak trzeba je dzielić, bo są zbyt niebezpieczne. I to jest pytanie, które się wiąże też z nadzorem i efektywnością nadzoru. Czy można nadzorować instytucję, której wielkość jest większa niż produkt krajowy dużego, dużego, dużego kraju? I druga, drugie pytanie, właściwie to już było, to jest kwestia, czy je można rozseparować bankowość inwestycyjną od komercyjną, ale właściwie one się wiążą ze sobą. Czyli jeszcze raz pytanie z sali o, o to, co zmienia, co zmieniają regulacje i funkcjonowanie, regulacje europejskie dotyczące nadzoru bankowego, moje rozszerzenie, czy w ogóle nadzór może doprowadzić do sytuacji, że będziemy jednak mieli banki pod kontrolą i będą one w rozmiarze niezagrażającym stabilności całego systemu finansowego.
Pan redaktor zapowiedział, że uprości to pytanie, ale ja nie mam wrażenia, że osiągnął to. Jakby starając się być precyzyjny w odpowiedzi na, na pierwsze pytanie, wydaje mi się, że w dużym stopniu ta centralizacja nadzoru na poziomie europejskim w sytuacji, kiedy wszyscy się tak trochę okopują w własnych narodowych e, transzejach, wydaje mi się, że jest dość problematyczna. E, na koniec dnia ja myślę sobie, że dzisiaj jesteśmy w takiej sytuacji, że banki nie będą upadały, że klasy politycznej nie stać na, do, na doprowadzenie do upadłości banków i że to się odbije oczywiście w jakiejś dłuższej perspektywie prawdopodobnie inflacją.
A, na, a odpowiedzialność jest po stronie budżetów narodowych. Tak dzisiaj funkcjonuje Europa przynajmniej. Także ja nie jestem tutaj, wydaje mi się, że stopień powiedziałem, zaregulowania bankowości w tej chwili jest tak poważny, że koszty wynikające z tego, prawda, że gdzieś się dokonały złe rzeczy i my skutkiem tego musimy wprowadzać regulacje, które naprawdę nie są istotne dla polskiego rynku. Tylko na skutek tego, że w Europie jest jakiś problem, to ja widzę taką olbrzymią inflację regulacji. Ona zalewa instytucje, wymaga olbrzymiej infrastruktury. Tego się boję. Proszę też pamiętać, że był bardzo istotny element, i tu nawiążę do tego, o czym mówił pan redaktor Aleksandrowicz. Duża część dyskusji poprzedzającej kryzys dotyczyła czegoś, co się nazywało tak w takim skrócie home host, prawda? Czyli na, kto jest właściwy do nadzoru nad y, y, spółkami zależnymi dużych banków międzynarodowych. Lobby dużych banków międzynarodowych, głównie amerykańskich, ale i częściowo europejskich, no właściwie dążyło do tego, żeby tym odpowiedzialnym był, prawda, regulator kraju, który, w którym siedzi ta ostateczna, powiedziałbym, matka. To było konfliktowe również z polskim nadzorem bankowym. I mówiąc szczerze, tu nie ma dobrej odpowiedzi, zwłaszcza w sytuacji takiej, w której odpowiedzialność za depozyty w sumie spada na układ narodowy. W związku z tym ta sprawa w moim odczuciu, ja nie sądzę, żebyśmy mieli dobrą odpowiedź dzisiaj. Politycy i regulatorzy błądzą, szukają rozwiązania. Ja dam inny przykład. Tu nie wiem, pewnie się pan profesor Rybiński ze mną zgodzi. Ja uważam, że w ogóle ruch w kierunku wyodrębnienia nadzoru bankowego z banków centralnych to nie był dobry ruch. I połączenia tego wszystkiego jeszcze tam z nadzorami różnych, różnych bardzo innych instytucji nie był trafny. Ja pracowałem, kierowałem dużym ubezpieczycielem i dynamika ubezpieczenia jest w ogóle nieporównywalna do banków. W bankach to jest wszystko real time, realne potrzeby ludzi, a w ubezpieczeniach to tam jak się umowę podpisze i dwa tygodnie przeleży w szufladzie, to nie ma nieszczęścia. A w banku ludzie o ósmej rano, prawda, zlecają przelew i chcieliby, żeby on o ósmej piętnaście był u beneficjenta, więc zupełnie inna dynamika. I na koniec ryzyko systemowe jest nieporównywalnie większe w bankach. Także ja tutaj od wielu lat dość konsekwentnie reprezentuję pogląd. To się zresztą zmienia. Proszę zwrócić uwagę, że protoplasta, prawda, naszego K N F-u, czyli F S A, w istocie został podzielony i od przyszłego roku ta podstawowa część tego systemowego ryzyka wraca do Banku Anglii, a część ta konsumencka będzie w kontynuacji, prawda, F S A.
Pan, panie profesorze.
Uważam, że nie należy pozwolić na to, żeby nieudacznicy mieli większy wpływ na polski sektor bankowy niż mają. Nadzory europejskie oraz narodowe poszczególnych krajów, które będą głównym dawcą kadr i są, bo tam Polacy się nie przebijają, to oczywiście tam rządzą przedstawiciele dużych krajów europejskich, bogatszych. Nie powinni mieć istotnego wpływu na polski sektor bankowy i bym się przed tym bronił. Te, I tak jak K N F do tej pory, K N B wcześniej bronili się przed, przed wypuszczeniem nadzoru nad polskim sektorem bankowym poza granicę, to teraz jest to jeszcze bardziej uzasadnione. W szczególności dlatego, że ten nadzór w dalszym ciągu się ośmiesza. To znaczy nie dość, że kolejne odsłony Bazylei dwa, jedna, druga, trzy, zamiast poprawiać, to jeszcze bardziej komplikują i tak już bardzo skomplikowany system. Dodatkowo stres testy dwukrotnie robione w bankach europejskich, po ich publikacji śmiech było na Marsie słychać. To było wiadomo, że to jest politycznie zrobione, założenia są absurdalne i przykładem jest chociażby Dexia, o czym już mówiłem, jedenastego listopada, jedenastego lipca, piętnastego lipca, tak, opublikowano stres testy, Dexia pięknie zdała, pochwalili się na stronie, a miesiąc później okazało się, że trzeba go nacjonalizować i podzielić. I to już było drugi raz. Więc to są ludzie, którzy albo uprawiają politykę zamiast profesjonalnego nadzoru, albo są niekompetentni. Nieważne, czy pierwszy, czy drugi powód, nie powinien mieć wpływu na polski sektor bankowy. Mamy kompetentny nadzór, był zawsze kompetentny i tak powinno zostać, więc jestem, w tym, mimo że pisałem książkę o globalizacji, uważam to za proces bardzo pozytywny per saldo. Uważam, że w przypadku nadzoru, tak długo jak to polscy podatnicy płacą za ekscesy banków, nie powinniśmy pozwolić na to, żeby ekscesy banków hiszpańskich czy francuskich spowodowały to, że to Polacy będą płacili rachunki. W związku z tym potrzebny jest polski nadzór nadzorujący polski sektor bankowy i proces konsolidacji nadzorców postrzegam jako zagrożenie dla stabilności polskiego sektora bankowego. A banki trzeba podzielić oczywiście, od kasyna wydzielić z bankowości detalicznej, banki powinny być mniejsze, tylko proszę pokazać, jaki proces doprowadzi do tego, że aktywa banków francuskich spadną z poziomu, nie wiem, dwie, paru największych, dwieście pięćdziesiąt do trzystu procent P K B do poziomów niższych, na przykład o połowę mniej. No to tylko jeden proces może do tego doprowadzić. Proces bankructwa, prawda? To wtedy aktywa szybko spadają. Tak stopniowo to będzie trwało jakieś sto do dwustu lat. To, jest, to tak długo świat nie będzie czekał. To będzie dużo bardziej dynamiczny proces.
Ja mam pytanie do panów, które trochę sumuje wszystkie wątki dotyczące reform systemu bankowego, tych, które się dokonują, dokonały, bądź których, i pewnie jest ich więcej, które się nie dokonały. W czasach mojej młodości, jak uprawiano propagandę antykapitalistyczną, było takie znane określenie Kompleks militarno-przemysłowy. To było sama kwintesencja kapitalizmu amerykańskiego i zła, jakie stamtąd.
Ale słowa były Eisenhowera.
Tak, ale oczywiście to coś takiego istniało. Ja mam do panów takie pytanie, ponieważ jest problem z reformą, z rozwiązaniem kryzysu. Są ogromne pieniądze i ogromne interesy na linii banków i polityków. Czy istnieje coś takiego jak kompleks bankowo-polityczny?
Moim zdaniem aktualnie nie, ale taka postać, powiedziałbym, w latach dziewięćdziesiątych takiego pewnej symbiozy istniała. To było, to jest taki, to się przejawiało w różnych postaciach. Nie wiem, od Group trzydzieści, która była najbardziej wysofistykowaną platformą, do różnych, powiedziałbym, platform, na których dochodziło do spotkań. I tak jak chyba w pierwszej swojej wypowiedzi wskazałem, było takie, obie-, było takie obiecywanie sektora finansowego, że on będzie samoregulujący się i będzie źródłem tworzenia trwałej wartości dla społeczeństwa. To było wzmocnione, no powiedzmy sobie otwarcie, dzisiaj wszyscy są krytykami, prawda, Greenspana, ale przez osiemnaście lat on był bohaterem. Ja pamiętam, jak odchodził, jakie, prawda, laudacje na całym świecie były i w istocie uważano, że to była jego era. Więc w dużym stopniu wynikało to z przenikania się poglądów, powiedzmy, nie wiem, jest taka, takie forum, które się nazywa I M C, ja tam ze dwa razy byłem, to jest International Monetary Conference. To jest spotkanie stu największych, prawda, banków i tam zawsze tych pięciu prezesów banków centralnych ze świata przyjeżdżało. To było zamknięte więc dla, dla, dla dziennikarzy. To była, znaczy takie platformy wymiany poglądów są potrzebne. Ale ludzie muszą mieć świadomość swoich ról. I te role muszą być separowane. I w tym sensie, w moim odczuciu, takie, powiedziałbym, przedsmaki tego, prawdopodobnie w wymiarze nieodległym od tego, o czym pan redaktor wspomniał, były, natomiast wydaje mi się, że w tej chwili to jest poszły, rzeczy poszły prawie w drugą stronę i dzisiaj rządzi wszystkim, ja uważam, że dzisiaj rządzi wieloma sprawami, zwłaszcza w sektorze, czy też w sferze, czy w środowisku polityków po prostu strach przed nieznanym. Bo miałem okazję uczestniczyć nie tak dawno temu w takim spotkaniu, w którym był, chyba mogę nawet powiedzieć, Joschka Fischer. No, skądinąd znany dynamitar z sześćdziesiątego ósmego roku. I on powiedział zdanie, które, muszę powiedzieć, zrobiło na mnie gigantyczne wrażenie. On powiedział, że gdyby nie to, że żyjemy w takich czasach, gdzie wspomnienie komunizmu jest prawie, że jeszcze, prawda, jeszcze jest ciepłe, to kierunek, w jakim poszłaby rebelia społeczna, nie byłby odległy, bo tam jest, bo tam było parę haseł, które serca ludzi by zdobyły. Człowiek, który, mówię, no lewak, który zmienił swoją orientację, który ma dzisiaj siedemdziesiąt lat i, prawda, czyta Thomasa Manna i, prawda, go cytuje na okrągło.
Panie profesorze, czy istnieje kompleks bankowo-polityczny nadal? I czy istnieje? Jeśli tak, to, to czy to jest wielki problem, czy to jest hamulec do rozwiązania kryzysu i rozwiązania tych problemów, o których mówiliśmy?
Jeżeli istnieje podejrzenie, że jest gdzieś jakiś zamek, gdzie w podziemiach spotykają się w czarnych szatach i w białych maskach prezesi banków centralnych i prezesi dużych banków komercyjnych i tam ofiarują dziewice bożkowi dolara, euro czy juana, to przypuszczam, że nie. Chociaż na sto procent tego nie wiem. Natomiast wiem, że powstają książki, na przykład Too Big to Fail Roskina, thirteen Bankers byłego głównego ekonomisty I M F-u Simona Johnsona, Superclass Davida Rothkopfa i wiele innych, które, opis-, które opisują, opisują mechanizmy nieformalnej interakcji świata polityki, finansów i, biz-, i mediów, bo to jest ten brakujące ogniwo nacisku i tak dalej. Robię teraz badania nad lobbyingiem. Media okazują się być bardzo ważnym kanałem wpływania na, na polityków, również poprzez, również dla sektora finansowego. I, i ten kompleks nieformalnych relacji istnieje moim zdaniem. Jest bardzo mocny, bardzo wpływowy, natomiast nie, nie jest jakaś wąska grupa iluś tam osób, które rządzą światem, prawda? Jakaś grupa, która się spotyka i mówi, że ty będziesz tym, a ty tamtym, prawda? I teraz będzie kryzys, a jutro będzie ożywienie. Tylko grupa znających się ludzi, którzy mają w telefonach komórkowych nawzajem swoje numery. Przy, przy, cytat z jednej książki: w środku kryzysu e, e, sekretarz skarbu e, Timothy Geithner e, w Stanach Zjednoczonych dzwonił kilkakrotnie częściej do prezesa J P Morgana i prezesa Goldman Sachsa niż kontaktował się z szefami Komisji Bankowości Kongresu i Senatu. Tak? Także to tylko pokazuje tę intensywność relacji na styku polityka, polityka finanse.
Tu jest jeden aspekt, który wydaje mi się, że nie może ujść naszej uwadze, to znaczy y, przyspieszenie rynków. Znaczy,